Cześć, z tej strony SweetPotatoAlabama i witam Was w dzisiejszym materiale. Dziś omówimy sobie spółkę Service NOW, czyli spółka, która padła jako propozycja w komentarzach i miała najwięcej lajków. Widzę tutaj Oskar Andrzejewski siedem sześć zero trzy e, poprosił o analizę Service NOW, jest dziewięć lajków, więc działamy. Natomiast jeżeli chcecie, bym przeanalizował Waszą spółkę, pamiętajcie, by wpisać w komentarz pod tym filmem i zebrać jak najwięcej lajków pod nią. Wtedy macie największe szanse, że ta spółka pojawi się właśnie w kolejnym materiale. I nie przedłużając, zaczynajmy. Spółka Service NOW. Omówimy sobie też Della. To tak bardzo szybko, szybka aktualizacja Della, ponieważ tam ładnie cena wystrzeliła. Natomiast na początek zajmijmy się spółką Service NOW. Mamy tutaj <clears throat> impuls pięciofalowy, czyli dobrze, czyli jesteśmy w trendzie wzrostowym, tak? Tu jest impuls, jakaś większa korekta. Odmierzmy sobie tą. Można uznać, że tutaj powstała jakaś korekta pędząca i odmierzamy jeszcze tu. Ładnie z jeden do jeden cena reaguje dalej, czyli cały ten ruch możemy uznać za ruch pięciofalowy. Nawet jeżeli byśmy chcieli jeszcze ten ruch tutaj podzielić, to on również jest pięciofalowy. Czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli, czyli, czyli takie coś. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Potem dzieje się jakaś większa korekta. O, coś takiego. I to wszystko zamieniamy na jakąś falę pierwszą. I to wszystko jest naszą falą pierwszą. Tu powiedziałem, że to może być jakaś fajna korekta pędząca. dwa, trzy, cztery, pięć. Bardzo silny trend wzrostowy, ponieważ cena nie zjeżdża tutaj, nie robi nawet żadnego trzy osiem dwa z tego co widzę. Tylko odbija się. No, prawie było to trzy osiem dwa. Zobaczmy, czy jak zmierzę z magnesem. No nie, odbija się gdzieś o wiele wcześniej. Tak więc jest to bardzo silny trend wzrostowy i widzimy, że ciężko jest się do niego przyłączyć. I tutaj dostajemy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zejście, które robi pięćdziesiąt procent. Czyli pierwszy raz od bardzo długiego czasu dostajemy pięćdziesięcioprocentowe zejście. O, tu mogę pokazać. I czy tworzy się jakaś ładna struktura korekcyjna? No, żeby mogła się utworzyć ładna struktura korekcyjna, gdzie korekta kończy się na pięćdziesięciu procentach, to wcześniej by musiało być zaliczone trzy osiem dwa.
Tutaj nie zostało ono zaliczone, tu nie zostało zaliczone, tu też nie, więc pierwszy raz jest zaliczone tu, ale nie pojawiło się konkretne odreagowanie i cena uderzyła w zero pięć. Ten ruch jest dosyć silnie impulsowy. Ja mam dosyć spory problem z przeanalizowaniem tego ruchu i zaklasyfikowaniem go jako struktury korekcyjnej, korekcyjnej, więc zobaczmy, czy faktycznie jak zejdziemy na niższy interwał, to też tak będzie. Czyli tak, tu mamy impuls, tu jest dosyć duża korekta, większa niż ta poprzedniejsza i ona najprawdopodobniej już się nie powtórzyła. Tak jest, nie powtórzyła się, więc ewidentnie mamy ruch trójfalowy, ale nie jest on takim idealnym ruchem spełniający wszystkie wymagania, by móc postawić tutaj w końcu jakieś jeden, dwa. Cały czas jesteśmy jednak w silnym trendzie wzrostowym, gdzie cena z zero pięć zareagowała i jeżeli kolejny ruch wzrostowy będzie pięciofalowy, no to jeden do jeden powinno dać yy, odreagowanie i powinno tą cenę podtrzymać. Te wzrosty podtrzymać. Dobra, przesuwamy sobie tutaj. O, dobra. Więc mamy zero pięć, no i jedziemy. Impuls, korekta, impuls, korekta. To wygląda jak ładny ruch pięciofalowy, ok. Tu dostajemy zejście, które łamie całe poprzednie wzrosty. I czy ta korekta jeszcze się powtarza? Czy mamy tutaj do czynienia z tym w środkowym ruchu z ruchem pięciofalowym, czy ruchem trójfalowym? No i tu nie robi jeden do jeden i się cena obrywa, więc ten wewnętrzny ruch jest ruchem trójfalowym. Ładnym, impulsowym, ale trójfalowym. Czy Service NOW płaci dywidendę? Nie płaci dywidendy, więc przejście na wykres skorygowany o dywidendę nic nam tutaj nie zmieni. I przez to, że właśnie cena tutaj, ten ruch jest trójfalowy, to cena spadając ledwo się zatrzymała w ogóle w tej strefie. Przejechała poziom jeden, jeden sto pięćdziesiąt pięć, jeden dwa siedem dwa i prawie dotknęła jeden czterysta czternaście, nie zaliczając go. Dodatkowo zostało zaliczony poziom trzysta osiemdziesiąt dwa i poziom czterysta czternaście, do zero pięć jest jeszcze daleko, czyli według Elliotta to jeszcze ma szansę się z tego, z tej strefy podnieść i jeszcze dać wyjście przez szczyt, ale jeżeli tak będzie, to nie, to nie widzę tutaj szans, żeby ta piątka jakoś bardzo mocno się rozwinęła. Czyli dla osób, które już posiadają tę spółkę, pierwszy wniosek, wyjście przez ten szczyt to będzie dobre miejsce na odebranie zysków. Ta struktura nie jest idealną strukturą, jest trójfalowa, możemy ją zaakceptować. Ta struktura nie jest idealną strukturą i być może to się rozwinie do czegoś takiego, tak? Czyli że powstanie taka korekta i my nie jesteśmy w stanie ocenić, gdzie ona się skończy.
W tym przypadku wchodzimy w tym miejscu, no i czekamy na dalsze rozwinięcie. I tutaj ewentualnie jeszcze obserwujemy, jak będzie się budowała fala piąta. W fali czwartej handel jest troszeczkę trudniejszy niż na falę drugą, nie zawsze wszystko jesteśmy w stanie określić. Może będzie też tak, że pojawi się taki ruch, czyli teraz cena spadła, jesteśmy tutaj, ten ruch będzie jakimś ruchem trójfalowym, takim ewidentnym i gdy ta korekta się będzie powtarzać, to wtedy sam zrobię setup i sam będę próbował w takim miejscu handlować. Czemu nie handlowałem tego tutaj? Ponieważ nie znałem tego wykresu wcześniej, dopiero niedawno na to spojrzałem. Jeden z grupowiczów mi podesłał, stąd mam już gotową analizę grupowiczów naszej e, społeczności Trade Wars. Oczywiście. Mm, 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 Co tu dalej możemy o tym powiedzieć? No tak, czyli może być tak, może być coś takiego, a może być też scenariusz, w którym tu wcale fali piątej już nie będzie, właśnie przez to, że ten ruch w środku był trójfalowy i cena zjedzie nam do tej tutaj strefy. Czyli możliwy jest też scenariusz, że kiedy ja będę kupował? Tu, tu, jeżeli ten ruch będzie trójfalowy, to w tym miejscu na powtórzeniu tej dużej korekty będę próbował kupować, czyli gdzieś tutaj, ale to zobaczymy, gdzie się cena zatrzyma, bo od miejsca, w którym się zatrzyma, będzie zależało, gdzie wyznaczę tę strefę. Wiem natomiast, jaka będzie to spadek, czyli będzie to spadek o no jakieś pięćset dolarów, coś takiego, to wtedy będę kupował. Natomiast gdyby teraz ten ruch był trójfalowy i czy wyjdzie przez szczyt, czy nie wyjdzie, bo może być tak, że wcale nie wyjdzie, że będzie to wyglądało tak i tak, albo będzie to wyglądało tak i tak, to wtedy tu w tej strefie będę szukał sygnału w postaci rozładowanego R S I na wysokim interwale. Tu już było raz rozładowane to R S I, wcześniej było tutaj, więc zapewne jak tutaj cena trafi, to też tworząc się formację będziemy gdzieś przy dolnej bandzie, albo pierwszy raz na interwale miesięcznym. Ktoś by mógł powiedzieć, no dobra, a cena tam na przykład teraz jest za tysiąc dwadzieścia trzy i może jeszcze urosnąć o dwieście dolarów i wtedy piętnaście procent do przodu, a ja w ogóle nie chcę tego brać. No oczywiście, że nie chcę brać, ponieważ dla mnie liczy się stosunek zysku do straty. Czyli jeżeli ja wiem, że cena może mi teraz spaść i dojechać tutaj, nawet gdzieś tutaj, no to wchodzenie teraz w rynek, żeby zarobić dwadzieścia dziewięć, tak mnożnik, dwadzieścia dziewięć procent, a mogę stracić sto procent kwoty ryzykowanej, no to nie jest dla mnie żaden zarobek. Dla mnie zarobkiem będzie, jeżeli zrobimy coś takiego. Stąd rozpisuję sobie kilka scenariuszy, żeby być przygotowanym na właśnie takie potencjalne inwestycje w przyszłości. Ta strefa też się będzie przecinać zapewne z jakąś linią trendu. Myślę, że jakbyśmy linię trendu poprowadzili... O, to jest super linia trendu.
Wielokrotnie cena na to reagowała, więc może być tak nawet, że z zero pięć już tutaj stąd będą uderzać. Nawet by to jakoś pasowało. Będziemy obserwować, jak to będzie wyglądało, gdy cena tutaj dotrze. Więc podsumowując, cena jak najbardziej ma szansę teraz na wybicie szczytu. Ja nie jestem w rynku, więc też nie zadecyduję za Was, co zrobić, gdy cena wybije szczyt. Natomiast gdy cena wybije szczyt, mamy za sobą ruch pięciofalowy. Ale wnioskiem jest, że tu też był ruch pięciofalowy i gdyby ktoś sprzedał w tym miejscu, no to ominęłyby go takie wzrosty. Tu też był ruch pięciofalowy i gdyby ktoś sprzedał po wybiciu tego szczytu, to pewnie byłaby okazja na dołączenie. Tutaj nie wiadomo, czy by dołączył. Ja nie widziałem z mojej metodologii tu idealnego miejsca do dołączenia, a szukam spółek tylko tam, gdzie są idealne wejścia lub prawie idealne, tak jak na Dellu, do którego zaraz przejdę. Więc może tutaj być też tak, że cena to wybije, potem zrobi jakąś delikatną korektę i znowu będą kolejne takie wzrosty. Przepraszam, zły przycisk. Trzeba być na takie coś przygotowanym, natomiast każdy ruch pięcioimpulsowy, pięciofalowy ruch impulsowy będzie kiedyś potrzebował tej konkretnej korekty i trzeba być przygotowanym, że cena może zejść nam tutaj w okolice czterystu czternastu do czterystu siedemdziesięciu jeden dolarów i będę wchodzić, gdy cena zrobi coś takiego, o, takiego, albo gdy cena zrobi coś takiego. No, znacie mój plan, to teraz sobie przeskoczymy dalej. A teraz szybki przerywnik, zanim przejdziemy do mm, aktualizacji Della i tego, co może się wydarzyć w najbliższych dniach e, i tygodniach i co ja będę robił z akcjami Della. Tydzień temu, we wtorek, odbyła się konferencja, mm, podczas której miałem swój wykład, e, krótki, bo krótki, ale każdy z nas, ja, Merol i Karol, mieliśmy taki element edukacyjny w tej konferencji, podczas której opowiadaliśmy, jak zajmować pozycje, jak realizować pozycje, jak realizować zyski. Słuchajcie, z iloma osobami bym rozmawiał. Bardzo często ludzie wiedzą, jak coś kupić, bo gdzieś coś usłyszeli, coś zrobili, a potem takie emocje pojawiają się w ich głowach, że nie są w stanie tych zysków zrealizować i widzą sto, dwieście, trzysta, czterysta procent, a potem, a potem cena spada z powrotem do ceny wejścia i nawet czasami generuje spory minus, więc moja część w, właśnie podczas tej konferencji jest opowiedzieć, i, i, jak realizować te zyski, jak zarabiać na rynku systematycznie. I dokładnie to, o czym ja tam mówię, będę teraz opowiadał na Dellu, czemu nie liczę na to, że tam cena będzie teraz robić szczyty, że będzie leciała już w nieskończoność, tylko właśnie będę już lada moment realizował częściowo te zyski.
Konferencja była tydzień temu i będzie jeszcze jedno podejście dwudziestego siódmego, czyli za równy tydzień. Też najprawdopodobniej o godzinie dziewiętnastej będziemy o tym informować w zakładce społeczność. Ja uważam, że dla każdego inwestora i tradera jest konieczne, by się pojawić na tej konferencji. Więc zapraszam Was zarówno na moją część, w której opowiadam, jak realizować zyski, jak systematycznie zarabiać na rynku, jak i też na część Merola, w której Merol opowiada o tym, jak dołączać do rynku, na jakie sygnały czekamy, jakie, mm, co musi się pojawić, jaka sekwencja sygnałów musi się pojawić na wykresie, żeby do tego rynku w odpowiednim mom-, momencie dołączyć. I też na część Karola, w której będzie opowiadał, yy, o zarządzaniu kapitałem, o tym, jak ważne jest do statystyki i do całego tematu inwestowania i zarabiania właśnie to zarządzanie kapitałem i pozycjami, tak żeby mimo tego, iż pojawić się może kilka porażek, cały czas budować ten kapitał, ten depozyt i cały czas, e, być do przodu. Tak więc uważam, że to jest konieczne do tego, by dobrze zarabiać. Spróbujcie poświęcić odrobinę swojego czasu, zaplanujcie już sobie to w kalendarzu. E, tak jak mówię, to jest ostatnia tego typu konferencja, w której będziemy tak edukacyjnie, e, opowiadać o samym prowadzeniu pozycji. Jeszcze, jeszcze tak być może na jesień dopiero się pojawi kolejne tego typu podejście. No i dla każdego będzie mały mm, bonus, e, mały prezent od nas, od Trade Wars dla każdego uczestnika. Więc, e, do zobaczenia na tej konferencji, a tymczasem wracamy do Della. No i mamy Della. Kilka tygodni temu na nagraniu, zaraz Wam powiem, które to było nagranie. Ok, mam tutaj nagranie, jest to nagranie sprzed miesiąca, to było gdzieś robione w okolicach, e, no akurat datę mam przysłoniętą. E, wtedy, gdy cena, mm, zamknęła się właśnie tą ładną formacją świecową, e, tytuł filmu A M D i Dell mówią koniec korekty w U S A, czy na pewno? I pokazuję tutaj miejsce, e, że będę zajmował pozycję właśnie na Dellu i dlaczego to, dlaczego akurat tak i dlaczego i gdzie cena może dojechać.
Dell ma
Zobaczcie, ja już wiem przed zajęciem pozycji, gdzie cena dojedzie i gdzie będę realizował zyski. Czyli nie czekam na to, co się wydarzy na rynku, tylko ja już z góry mam przygotowane wszystkie scenariusze. To jest właśnie o tym też opowiadam w trakcie tej konferencji, jak to bardzo daje dużo spokoju w, w inwestowaniu i jak długoterminowo daje to bardzo dobre wyniki. Więc ja już tutaj w tym momencie, zanim zająłem pozycję, byłem w stanie wyznaczyć miejsce, gdzie będę zamykał i za chwilę Wam pokażę, co się wy-, dzieje na wykresie i, e, zaktualizuję to. Więc jest strefa, w której mówię, że będę dołączał do tego rynku. Pokazuję też zasięgi, gdzie może cena dotrzeć. E, zapraszam Was do tego materiału. Materiał poniósł się bardzo dobrze.
cztery przecinek dwa tysiąca wyświetleń. A teraz zobaczcie, to jest ta formacja. Tutaj, gdy ta czerwona świeczka się tworzyła, mówiłem, że będę dołączał do rynku na poziomie osiemdziesiąt przecinek dziewięćdziesiąt osiem. Na naszej społeczności również zostało to rozpisane. Zaraz Wam też to pokażę. Ok, mam znalezione właśnie w czasie, kiedy ja już nagrywałem ten film, kiedy już byliśmy przygotowani na webinarze, że wrzucę właśnie setup. Tutaj mój kolega z Tyksu, też z naszej ekipy traderów, wrzuca informację, że przy dwunastego kwietnia, że przy osiemdziesiąt jeden szesnaście będzie wchodzić i też już z góry podaje poziomy, przy których będzie w ogóle uciekać z rynku. To jest, no tak, tak działamy, tak? Nie obiecujemy gruszek na wierzbie, tylko po prostu z góry pokazujemy, co się może na tym wykresie wydarzyć. Też wyznaczył formację. No i ja dopisałem komentarz, że ustawiam zlecenie właśnie na test tygodniówki na osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt osiem siedemnastego kwietnia, a chyba właśnie piętnastego kwietnia daję Wam znać na YouTubie, że tak to będzie wyglądało. Więc tutaj pojawia się sygnał od rynku. Wrzucam też Della na nasz profil na Instagramie. No i co się tutaj dalej dzieje? Cena bardzo ładnie sobie wystrzeliwuje, więc jest to, jakby nie patrzeć, spory sukces. Sukces, który był też obarczony bardzo dużym, bardzo wieloma emocjami. Słuchajcie, cena spadała w trakcie ogłoszenia ceł. Wszyscy mówili, że nie, trzeba się wstrzymać, że jest duża niepewność na rynku. No i dokładnie właśnie w takich momentach zarabiamy. My sobie już wcześniej przygotowujemy strefy, wcześniej sobie przygotowujemy analizy i zobaczcie, że wtedy, gdy była największa niepewność, wtedy, gdy wszyscy mówili, żeby się wstrzymać, że już w ogóle będzie koniec świata, jeśli chodzi o handel, cena trafia do przestrzeni na wykresie, do takiej strefy, gdzie miała trafić, zanim ogłosili, że będą te cła wprowadzane. Tak, na tym polega rynek. To po to się właśnie straszy wszystkich ludzi, żeby oni się wstrzymywali wtedy, gdy duży kapitał do tego rynku dołącza. A my za pomocą właśnie tego, że potrafimy odczytywać te sygnały, jesteśmy przed wszystkimi i w momencie, gdy inni widzą wzrost, już w tym momencie od miejsca mojego wejścia jest do tego, no tak, do zamknięcia wczoraj e, giełdy, jest czterdzieści jeden przecinek pięćdziesiąt cztery procent. To jest naprawdę kozacki wynik na spot w ciągu raz, dwa, trzy, czwarty tydzień. I dawaliśmy znać, że gdzieś już w okolicach stu dwudziestu sześciu może się pojawić konkretny opór, właśnie przez to, że ta struktura fali B nie jest idealna. Widziałem ładniejsze struktury, struktura fali C też. Spodziewam się, że cena z tej strefy może jeszcze raz wybić dołek. I I o tym również wspominam w tym nagraniu w, w okolicach piętnastego kwietnia.
Więc tu będę czekał na sygnał z tygodniówki albo z interwału jednodniowego. Zobaczymy. Zobaczcie, zobaczcie, jak fajnie tygodniówki działają. Tu się pojawia formacja świecowa, cena robi test, strzał. Tu się pojawia formacja świecowa, cena robi test. Zwróćcie uwagę w tym miejscu, test to jest pięćdziesiąt procent formacji, czyli jak sobie rozłożę siatkę FIBO, to tu mam idealnie pięćdziesiąt procent, cena musnęła strefę i od razu wyjazd. Tutaj nie było jeszcze testu formacji, tak więc spodziewam się, że tak jak w tym miejscu, jak i w tym, może być tak, że cena tu dojedzie i dostaniemy strzał. Czy to będzie strzał po wybicie dołka? Nie wiem, ale spodziewam się, że będzie strzał. Więc tu również była strefa, dotknęli, musnęli strefę, od razu wyjazd. Będę tutaj realizował część pozycji. Być może zrobię tak, że mm, odbiorę sobie cały wkład i zostawię pozostałe kilka akcji, które tutaj z tej inwestycji jakby będą już takimi darmowymi, zarobionymi akcjami, na których już nie mogę stracić, ponieważ cały wkład wyjąłem. I jeszcze w międzyczasie w ogóle zgarnęliśmy dywidendę. Nie jest to wysoka dywidenda, jest to jeden przecinek sześćdziesiąt trzy procent, przy aktualnej kwocie wtedy to było gdzieś koło dwóch procent, ale nadal będą to akcje, które będą mi płacić systematycznie, kwartalnie dywidendę i, i będzie to wzbogacało mój portfel. Więc jeżeli po odcięciu dywidendy i tak dostajemy taki konkretny impuls, to jest duża szansa, że ta strefa zostanie rozjechana. Ale trzeba odbierać na bieżąco zyski. Jeżeli ja widzę, że tutaj jest jakieś, mm, może się pojawić jakieś odreagowanie, to będę również reagował, będę część pozycji zamykał i gdy ewentualnie strefa ta zostanie rozjechana, to będziemy szukać kolejnego miejsca na dołączenie. Bądźmy przygotowani na takie mocne zjazdy, na czas niepewności, właśnie omawiając sobie teraz spółki, właśnie przygotowując te setupy, właśnie czy tak jak podczas webinarów w, w naszej społeczności, co tydzień spotykamy się i omawiamy po dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści spółek dywidendowych tylko na czwartkowych spotkaniach. Karol omawia swoje rynki w poniedziałek, Merol swoje rynki we wtorek. Jeszcze mamy duże grono traderów, które organizuje dodatkowe webinary i często jest tak, że trzeba po prostu poczekać. Ja najmniej transakcji w życiu miałem od kwietnia do kwietnia, ale od kwietnia do maja w ciągu ostatniego miesiąca zrobiłem wynik, który był wyższy niż w poprzednich latach. Właśnie dzięki temu, że czekałem na ten odpowiedni moment, więc wy też czekajcie na odpowiedni moment i też realizujcie zyski. Jeszcze raz Was zapraszam na konferencję, żebyście dołączyli, żebyście jak najwięcej tej wiedzy z niej wyciągnęli, żebyście wiedzieli, jak potem właśnie wspólnie handlować. I wszystkim tym, którzy zainwestowali w Della, gratuluję. Jest sporo osób, nawet dostałem informację, że jedna osoba jest tak zadowolona, że postanowiła napisać opinię i, i, i specjalnie informację taką wysłać do Trade Wars. Dotarła, dotarła do mnie ta informacja, dziękuję bardzo.
E, jedziemy dalej. Jedziemy dalej, a ja Wam będę pokazywać takie spółki, które mm, też tutaj handluję. To, co aktualnie jest na tapecie, to mamy to, co tu widzicie po prawej stronie, więc sugeruję, że jeżeli chcecie coś ciekawego, a niekoniecznie coś, co jest na przykład w tym momencie głośne w mediach, to napiszcie w propozycjach coś z tej listy po prawej stronie, to zrobię Wam analizę lub aktualizację. Ok, nie przedłużając, i tak już jest bardzo długie nagranie. Jest przepiękna pogoda, przynajmniej u mnie, w końcu po tym weekendzie, więc życzę Wam, żeby teraz jak najwięcej ciepełka do wszystkich dotarło. Mm, życzmy sobie teraz tego ciepła, bo potem przyjdzie październik czy grudzień, znowu będziemy marzli, więc trzeba, trzeba z tego jak najbardziej skorzystać. I do zobaczenia za tydzień, zarówno na moim filmie, jak i na konferencji. Trzymajcie się.